Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszymi gośćmi są panie, pani Małgorzata Maciejewska, witam serdecznie, i pani Joanna Synowiec, reprezentantki inicjatywa ósmego marca. W czwartek Międzynarodowy Dzień Kobiet, ósmego marca. Lubicie panie to święto?
Ja bardzo lubię, ale nie traktuję tego jako święto, tylko jako możliwość protestu przede wszystkim, czy też zamanifestowania tego, co nam się nie podoba w polityce miejskiej.
A nie podoba wam się dużo.
Nie podoba nam się dużo. Ja również lubię manifę tak naprawdę, a może nie tak do końca to, co pamiętamy właśnie z czasów P R L u jako Dzień Kobiet, raczej goździki, bo to nie jest ten symbol. Natomiast jest to bardzo dobry pretekst do tego, żeby ważne sprawy jakby podkreślić i wyjść na ulicę. W tym roku ważną sprawą jest dla nas zamanifestować niezgodę tak naprawdę na sytuację nieliczenia się z głosem społecznym przez polityków miejskich wrocławskich.
Środowiska feministyczne w tym roku idą pod hasłem chleba zamiast igrzysk. Co to oznacza?
No przede wszystkim jest to swoiste uderzenie w Euro dwa tysiące dwanaście. Chodzi nam o, o koszty Euro dwa tysiące dwanaście, które zadłużają miasto i powodują, że w budżecie kurczy się, kurczą się wydatki na i, i takie instytucje opiekuńcze jak żłobki, przedszkola i szkoły. Od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dwunastego roku półtorej procenta wszystkich wydatków inwestycyjnych szło na przedszkola i żłobki. Natomiast aż trzydzieści siedem procent tych wydatków inwestycyjnych pochłonęły budowa obiektów sportowych. Przy czym właśnie w dwa tysiące siódmym roku zaczęto bud-, w dwa tysiące siódmym roku zaczęto budować stadion, więc to był, to był główny wydatek w tym okresie.
No ale euro będzie. No stadion stoi, drogi są, czy prawie są. Czy, czy ten protest nie jest spóźniony? Czy to nie powinniście panie zwracać na to uwagę w momencie, kiedy euro było przyznawane?
My zwracamy uwagę przede wszystkim na to, że nigdy nas radni ani politycy miejscy nie zapytali jako mieszkanek Wrocławia, czy my się na to zgodzimy i czy tak naprawdę te koszty dziewięć milionów wydanych na, na stadion są kosztami, które chcemy ponosić. I w tej perspektywie chcemy też zwrócić uwagę też przyszłościowo na to, abyśmy mocniej, znaczy aby politycy zauważyli, że obywatelki i obywatele Wrocławia mają prawo do konsultacji społecznych, mają prawo wypowiedzieć się na temat budżetu miasta I to jest dla nas też ważny element tego protestu.
Ale to prawo mamy jako obywatele, w, jako mieszkańcy Wrocławia, wybieramy radnych.
Mhm.
Oni później uchwalają budżet. Jak panie sobie wyobrażacie takie zapytanie, takie konsultacje przed euro?
Tylko... Mhm.
Co, referendum?
No tak, jeśli mówimy o budżecie dziewięćset milionów złotych plus jeszcze y, następnie spłata kredytu, dodatkowo y, cała infrastruktura y, dookoła i tak dalej, to dlaczego my nie mamy decydować o tym? A jeśli mówimy o wyborach, to w tym y, to ostatnie wybory pokazały, że y, wrocławianie nie są zadowoleni z możliwości tych wyborów, bo mieliśmy jedną z najniższych frekwencji, trzydzieści procent ludzi poszło do wybrać tych radnych, to znaczy, że to jest jakiś znikom.
Ale wybrali prezydenta na kolejną kadencję, także to...
Ale tylko trzydzieści procent mieszkańców, więc nie, nie możemy powiedzieć, że Rafał Dutkiewicz ma mandat na decydowanie o tym, o tak dużych środkach, które płyną na tylko jedną inwestycję. Przypomnę, że we Wrocławiu bodajże tylko trzy mecze będą rozegrane, a stadion trzeba będzie utrzymywać. Koszt roczny utrzymania takiego stadionu to jest kilkanaście milionów rocznie. Dodatkowo dochodzi obsługa długu publicznego, który jest pogłębiany przez budowę stadionu. To jest na dwa tysiące dwunasty rok aż sto piętnaście milionów złotych.
Ale stadion zostanie we Wrocławiu, stadion ma na siebie zarabiać, drogi, które są budowane przy okazji euro, lotnisko, to wszystko zostaje w mieście.
No to y, też argument dróg, które zostały przy okazji wybudowane, no to jest dosyć karkołomny, no bo wydawałoby się, że inwestycje w drogi powinny być robione niezależnie od obiektów, które są do nich dobudowywane, czy odwrotnie. A tu raczej mamy odwrotną sytuację.
Wróćmy jeszcze do tego hasła, chleba zamiast igrzysk. Ten chleb to co jeszcze? Już panie zaczęłyście mówić tutaj, miejsca w przedszkolach. Co jeszcze waszym zdaniem?
To przede wszystkim również polityka mieszkaniowa we Wrocławiu. Mamy bardzo duży głód mieszkaniowy we Wrocławiu. Mieszkania komunalne są nieremontowane, natomiast te, które są dostępne dla mieszkańców przez właśnie ich stan i przez brak remontów, niszczeją. Poza tym miasto planuje sprzedać kilka tysięcy mieszkań komunalnych i wdrożyć je na tak zwany wolny rynek, co znowu ograniczy właśnie możliwości tych najuboższych, ale też tej średniej klasy gospodarstw domowych we Wrocławiu, żeby mogli mieć dach nad głową, na których jest ich po prostu stać.
A jaka jest alternatywa?
Alternatywa dla tego, co się dzieje w, z mieszkaniami? No przede wszystkim finansowanie właśnie remontów i budowa nowych mieszkań komunalnych.
Mhm. No ja bym zwróciła jeszcze o, jakby swoją uwagę na sytuację kulturalną we Wrocławiu. Mamy bardzo dużo festiwali, które są dofinansowane przez miasto, a często mieszkańcy w ogóle w nich nie uczestniczą z powodów finansowych chociażby, ale ostatnie wydarzenia i wybór Rady Programowej Europejskiej Stolicy Kultury, która składa się wyłącznie z ludzi już będących w establishmencie i tak jak były wice, wiceprezydent Obrębski, czy pan Broda, czy reżyser Zanussi, a nie branie pod uwagę środowiska kultury wrocławskiej, wydaje mi się, że jest jednak oburzające i jest pewną ignorancją polityków miejskich wobec ludzi, którzy tu pracują i którzy są częścią jakby działa, środowiska działaczy kultury we Wrocławiu.
To na czym polega wasz problem? To znaczy, wasze środowisko ma za mały udział w tym, co się dzieje we Wrocławiu? Za, trudno wam się przebić? Czy, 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 czy napotykacie na mur z drugiej strony? Urzędnicy nie chcą z wami rozmawiać? Gdzie jest problem?
To znaczy nie chodzi o to, że my jesteśmy niesłuchane jako my, pewnego rodzaju środowisko feministyczne, tylko my jako Inicjatywa ósmego marca chcemy reprezentować głos mieszkańców i mieszkanek, który właśnie jest wykluczany z debaty publicznej. No, kolejny protest we Wrocławiu kilka tygodni temu dotyczył podwyżek cen biletów w mieście. Większość osób, które mieszka w mieście, nie zgadza się, żeby ceny biletów zdrożały. Rada Miasta nas nie słucha, czy nie słucha zwykłych mieszkańców i mieszkanek.
Mhm.
A takie argumenty, że drożeje paliwo, że paliwo jest coraz droższe, że tych podwyżek nie było w ciągu ostatnich lat.
Mhm. No dobrze, ale jeśli wydajemy dziewięćset milionów na stadion, to to, co Rada Miejska mówi, że zaoszczędzi z podwyżek biletów, to jest siedem milionów złotych. Jaka to jest w ogóle skala porównawcza? Żadna. Dlaczego mam płacić trzy sześćdziesiąt za bilet, skoro y, potrafimy wydać tak dziewięćset milionów, a y, jakby w większości mieszkańców nie stać na tą podwyżkę w komunikacji miejskiej?
To euro wraca w naszej rozmowie siłą rzeczy. Słyszałem takie określenia właśnie ze strony środowisk feministycznych, samce, samcze igrzyska. Czy, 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 czy tak panie na to patrzycie?
No to tak jak nie, my nie, nie, nie chcemy robić takiej, takiego kontrastu kobiet, które nie uczestniczą w sportach, bo to też jest nieprawda, to też jest stereotypizacja. Natomiast w głównej mierze staramy się zwrócić uwagę na jakby na rozdźwięk tego, co się dzieje w, w społeczności wrocławskiej, a tego, co dzieje się w, w polityce we Wrocławiu, w sensie Rady Miejskiej i, i dookolnej. Nie, nie przeciwstawiamy się sportowi, a poza tym większość kibiców wrocławskich nie będzie na stadionie na, podczas tych trzech meczów.
W ogóle jeśli chodzi o sport, to tylko sześćdziesiąt procent Polaków i Polek uczestniczy w jakichkolwiek wydarzeniach sportowych. No a można pomyśleć, że wydatki na infrastrukturę sportową mogłyby być kierowane w ten sposób, że na każdej dzielnicy mamy basen, mamy bieżnię, czy też mamy po prostu też park i plac zabaw dla dzieci.
Z takimi hasłami macie panie na pewno szansę w, w najbliższych wyborach samorządowych. Myślę, że byłoby pełne poparcie dla was. Wróćmy do ósmego marca. Co ciekawego będzie można, w czym będzie można uczestniczyć, co będzie można zobaczyć ósmego marca?
ósmego marca rozpoczynamy o dwunastej konferencją prasową i tam zapowiemy jakby wszystkie nasze działania, opowiemy o naszych postulatach. Następnie już popołudniową porą o siedemnastej trzydzieści zapraszamy do Puzli, to jest klub w, w Przejściu Garncarskim, na pokaz filmu Strajk Matek plus dyskusja o tym filmie. Następnie w piątek o dziesiątego marca o godzinie piętnastej zapraszamy na otwartą debatę o kryzysie edukacji.
dziesiątego marca.
Nie chcemy tu tworzyć sytuacji eksperckiej, raczej chcemy wszystkich zaprosić do dyskusji na temat ich sytuacji edukacji we Wrocławiu i w kontekście swoich dzieci i swoim własnym, bo i nauczycieli, i rodziców. W międzyczasie o szesnastej właściwie, czyli można też w ten sposób zrobić taką rundkę w Falansterze. Zapraszamy na wymianę ciuchów dla dzieci i dorosłych. Najważniejszym naszym wydarzeniem jest oczywiście jedenastego marca o czternastej, tak, niedziela, jedenastego marca o czternastej rozpoczynamy marsz, manifę i tak będziemy świętować i głosić swoje hasła przez prawdopodobnie dwie trzy godziny.
Czyli niedziela.
Będzie to takie przejście między innymi przez Plac Dominikański i powrót na rynek. Postaramy się o muzykę, chcemy, żeby przyszli, przyszło jak najwięcej ludzi, którzy się z nami zgadzają i chcą jakby razem z nami manifestować. A na koniec jakoś już tak rozluźnieni zapraszamy do Niskich Łąk na after party tak zwane. <laughs> Też nie, w niedzielę o dwudziestej.
I zapraszacie panie, nie tylko panie, rozumiem.
Nie tylko panie. W naszej inicjatywie są również panowie.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.